Na początku jesteś jak małe źródło. Niepozorne, ledwo widoczne, ledwo słyszalne, ale to właśnie tam zaczyna się Twoja droga. Każdy krok, każda decyzja, każda myśl jest jak kolejna kropla, która tworzy strumień. Im dalej płyniesz, tym stajesz się silniejszy. Nabierasz odwagi, prędkości i pewności. Spotykasz przeszkody, kamienie, zakręty, spadki, ale wiesz co? Rzeka się nie zatrzymuje. Ona je otacza, przekształca, a czasem rozbija je swoją siłą. Aż w końcu stajesz się wodospadem, potężną siłą, która nie tylko pokonuje wszystko na swojej drodze, ale inspiruje innych swoim hukiem, swoją determinacją i pięknem. Zmiana zaczyna się od jednej kropli, od jednej decyzji. Zacznij już dziś. Płyń. A jeśli czujesz, że potrzebujesz wsparcia w tej drodze, jestem tutaj. Pomagam ludziom zmieniać krople niepewności w wodospady odwagi i działania. Pozdrawiam, Marlena Konarska.